Witam, witam w kolejnym filmie na kanale. No i dzisiaj jestem na Warszawie Gdańskiej. Gratulacje dla tych, co poznali. Odjeżdża Zamenhof z Warszawy Gdańskiej do Zielonej Góry Głównej. Do Zielonej Góry Głównej ogólnie jest komunikacja zastępcza. Chciałem pojechać na dworzec go nagrać, ale już bym nie zdążył chyba. Godzinę 7:45. Jest to drugi Zamenhof na moim kanale. Tak, dopiero drugi, ponieważ pierwszy był na specjalu. A special był późno. A późno też Zamenhof wracał. I na Zamenhofie mamy EU160-002. Bardzo dzisiaj mroźny poranek. 3 stopnie mamy, nawet szron jest na dole. No i pojechał w kierunku stacji Warszawa Dworzec, którą minął przelotem. No już tam jest widać nawet windę. No także ja przechodzę na stację. No i zapraszam do oglądania. Jesteśmy na peronie środkowym. Wjeżdża właśnie Kochanowski. Intercity Kochanowski z EU160-011. Z Bydgoszczy Głównej do Rzeszowa Głównego. Mamy gołębia samobójcę, można by tak nazwać. Zaraz mamy odjazd, światło już wskazało sygnał zezwalający na jazdę. No już dosłownie chwileczkę czekamy, no i odjazd. No i rusza EU160-011 Intercity Kochanowski. 4 wagony. Jeden wagon połówkowy. O, pierwsza klasa musi być. No i pojechał, jego relacja to Bydgoszcz Główna, Rzeszów Główny. Zobaczcie jeszcze, jak tutaj pięknie się stacja prezentuje. Peron trzeci, tor piąty oraz tor trzeci na sąsiednim peronie, czyli peronie drugim.
Tutaj mamy peron czwarty, a peron pierwszego nie ma, zniknął. Jeśli jeszcze chodzi tutaj ten, bo chciałem jeszcze wspomnieć, w końcu mamy kładki zbudowane. Można już nimi chodzić. No także tak się prezentuje sytuacja. Dalej czekam na jakieś składy. Się teraz tak mówiłem, pójdę coś zjeść. No ja potem przyjdę znowu. No. Zobaczymy jeszcze, jakie składy nas dzisiaj czekają, ale pewnie będzie długi film. No tak samo jak to było w przypadku Dworca Zachodniego. Chciałem podzielić na dwie części, <laughs> zrobiłem jedną część 40-minutową, drugą 20-minutową. Zobaczcie, mamy tutaj taką mapę, Dworzec Gdański oraz schemat linii metra i nie tylko linii metra, bo też linii kolejowych. Tak to się prezentuje, tutaj mamy metro, to niebieska linia, tutaj tory kolejowe, tutaj mamy tory tramwajowe, tutaj też. My jesteśmy w tym miejscu, na Dworcu Gdańskim. No, tak to się prezentuje. No trochę się nudzę, bo na razie nie ma żadnego składu. A tutaj coś się chyba zepsuło. Wyjeżdżam na górę, tłumy ludzi. No może nie są to aż takie tłumy jak przy pociągach Intercity, ale dalej są to jakieś tłumy. No bo będzie pociąg do Działdowa. Przepraszam, że taka dziwna perspektywa, ale tłumy ludzi, jak widać. Tak w ogóle, nie wiem, czy wiedzieliście, ale podwójne flirty są bardzo długie. A właśnie niedawno jechały Mazury. Tam były dwa flirty połączone, ale Intercity to one są jeszcze dłuższe niż te. No i rusza pociąg Kolei Mazowieckich, Flirt R160. Jego pierwsza jednostka ma numer 003, a druga jednostka to 005.
O, już kto go pomazał. Taki nowiutki składzik. I pociąg jechał jeszcze no, z Warszawy Woli do Działdowa. O, jedzie kolejny. Tej samej relacji, tylko że odwrotnej. Działdowo, Warszawa, Wola. Tylko jedna jednostka. O numerze 004. Czyli tam mieliśmy jednostki 03 i 05, a tutaj mamy jednostkę 04. O, jeszcze Brda będzie. A, bo kończy bieg, to nie było na rozkładzie, nie pisało. Bo pokazują tylko odjazdy. Tutaj Flirt musiał poczekać na wjazd Brdy, która właśnie tam wjeżdża z Griffinem. Skład z Bydgoszczy Głównej, a prowadzi go EU160 018. Trzy wagony, jeden połówkowy. Mamy odjazd R160 04 relacji Działdowo-Warszawa-Wola. Odjazd służbowo na Olszynkę Grochowską. No i pojechał. Właśnie dostaliśmy kolejny komunikat. Ten pociąg tego pociągu również nie ma w rozkładzie takim, no bo w nim są tylko odjazdy pokazane ze stacji. I wjeżdża Intercity Warta z Poznania Głównego do tej Warszawy Gdańskiej, gdzie kończy bieg. Bardzo mało ogółem pociągów, które nagrywam na moim kanale, są do Poznania. Mamy EU160 003.
Takie same zestawienie jak w przypadku Brdy z Bydgoszczy. Czyli na początku jeden wagon połówkowy i dwa wagony drugiej klasy na końcu. Również odjazd służbowy lub techniczny na Olszynkę Grochowską. Czyli tam za Warszawę Wschodnią, jakby ktoś nie wiedział. Dokładniej na wschód od Warszawy Wschodniej. Wjeżdża ELF SKM 27WE 10. Zobaczcie, na jaki sygnał będzie on odjeżdżał. Jeśli ktoś wie, co ten sygnał oznacza, to proszę pisać w komentarzu pod filmem. Będę wdzięczny. Bo właśnie tylko na Gdańskim taki widziałem jak na razie w Warszawie. A pewnie być może jest więcej. No i ruszył pociąg linii S3 do stacji Legionowo Piaski 27WE 10. Mamy wjazd Elfa, również SKM, również 27WE, również linii S3 do stacji Warszawa Wola. No i ruszył Elf SKM 27WE 007 z Wieliszewa do Warszawy Woli. ET22 1096 z naczepami od tirów. Trochę też tego nie wyczułem, bo no wiecie, tutaj czekam ciągle na jakiś pociąg. Nic nie jechało przez bardzo długi czas, a tu nagle jedzie. Platformy z właśnie naczepami. Tego to ja jeszcze nie widziałem.
No ciekawie to wygląda. Mamy kolejny skład cargo, tym razem zauważyłem. Mamy duecik. Bardzo chciałem spotkać dzisiaj jakieś składy cargo, tak nic nie jechało, nic nie jechało. Najpierw ten byk, no ale słabo złapany.
Pociąg Intercity Chopin ze stacji Wagonek slash Bohumín slash Praha Hlavní nádraží slash Budapest Keleti do stacji Warszawa Zachodnia.
I zapowiadają też Chopina.
17. Przyjedzie z opóźnieniem około 6.
Zobaczcie, jak to pięknie wygląda.
Pociąg
Rail Polonia 15D038. Taka coś, jak pisał na drugiej jednostce.
Opóźnienie może ulec zmianie.
Dosyć dużo wagonów, policzę nawet.
Drzwi pociągu
Na pewno ponad 40. No gdzieś tak właśnie około 40, ale że dwie lokomotywy ciągnęły. Jeśli ktoś z Was policzył to, to piszcie w komentarzu. Jaki ten skład jest długi, już przez 2 minuty się ciągnie. Jedne takie mniejsze wagony, drugie takie wyższe odrobinę. No i ostatni wagon. Nie chodzi mi w sensie, wtedy nie chodziło mi o dokładne policzenie tych wagonów, tylko tak gdzieś tak naokoło ile, co nie? Zaokrągli chociaż tam widać te dwie lokomotywy. I zaraz będzie wjeżdżał Chopin. Z 5-minutowym opóźnieniem na stacji będzie meldował się Chopin.
Nic wyjątkowego, raczej husarz zwykły. Prawie wszystkie okleiny pozdejmowali. Niestety. Jest to husarz o numerze 003, który jeszcze niedawno, bo jakieś 2 tygodnie temu był w okleinie krakowskiego Smoka. Tutaj jest wagon sypialny. Tam mamy dalej też wagon sypialny. Już odjeżdża. To nie był nawet minutowy postój, to kilka sekund trwało, nie no. Kilka sekund to trochę może przesadziłem. I o 45 sekund stał. Wsiedli, wsiedli, tyle. O, i mamy też wagon sypialny. Czeskie Drachy. Na końcu, czyli 3 wagony sypialne. A na stacji również zameldował się elf Kolei Mazowieckich, a raczej 2 elfy. Elf odjeżdża, zobaczcie. Bardzo szybki odjazd. Warszawa Wola Ciechanów N7619 oraz bliźniacza jednostka N7620 połączone razem w jeden skład. Wjeżdża skład z Ciechanowa do stacji Warszawa Wola. Bardzo szybki tutaj wjazd. Mamy R160-001. To już niestety będą ostatnie składy w tym filmie, bo jeszcze będzie jeden SKM. Pociąg Kolei Mazowieckiej zaraz odjeżdża. A tutaj melduje się wcześniej wspomniany pociąg SKM.
Mamy odjazd 27WE 008, linia S3 ze stacji Warszawa Powązki do Wieliszewa i odjazd równocześnie ma Flirt R160 do Warszawy Woli z Ciechanowa o numerze 001. I to były wszystkie składy na dzisiaj. Bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć. Tutaj widać mój dzień. Cześć.